Zapraszamy na cykl wywiadów z Agnieszką Kostrzewą, która opowie Wam, dlaczego warto zamieszkać w Marbelli, jak wygląda życie na Costa del Sol oraz na co warto zwrócić uwagę przy zakupie nieruchomości w tym wyjątkowym zakątku Hiszpanii. Jeszcze chciałam poruszyć jedną rzecz. Nie powiedziałyśmy, co się dzieje latem tak naprawdę jeszcze w okolicach. Tutaj mamy bardzo dużo fantastycznych koncertów, prawda? Bo nie wszyscy muszą tutaj kupić nieruchomość, ale jeżeli ktoś przyjeżdża na wakacje, to na pewno warto zajrzeć na stronę Starlight Festival, bo mamy niesamowite międzynarodowe i hiszpańskie gwiazdy, które występują tutaj na terenie Starego Kamieniołomu. Zresztą też Antonio Banderas, przecież łącznie z Julio Iglesiasem przyczynili się do tego, że to zostało reaktywowane. Stara arena do walki z bykami w Puerto Banús w Nueva Andalucii została zaadoptowana na salę koncertową.
We Fuengiroli również, tak.
We Fuengiroli, tak, na Starym Zamku, więc tych koncertów jest...
W Mijas, w Maladze.
Także tutaj cały czas się coś dzieje. Pokazy mody, pokazy, zawody też, kitesurfing czy turnieje golfowe. Mamy bardzo dużo turniejów golfowych na najlepszych polach, które tutaj są, czy Valderrama, czy ostatnio w Sotogrande był Meronk. Przed nim fantastyczny sezon w 2024 roku, więc trzymamy kciuki, kibicujemy.
Teraz w Maladze odbywa się finał Davis Cup.
Davis Cup, dokładnie.
Także też będzie grał Djokovic. No będą grali naprawdę...
No Djokovic akurat ma blisko, bo mieszka w Marbelli.
<laughs> Dokładnie. Także tych wydarzeń sportowych jest bardzo dużo tutaj.
Sportowych i kulinarnych, bo może my tak bardzo nie śledzimy, ale jakby ktoś chciał znaleźć, są też te ścieżki kulinarne i tapasami, i są, wiem, że w Lakali organizowane specjalne i we Fuengiroli, to Janka pewnie by mogła więcej powiedzieć. Serdecznie zapraszamy na nasze media społecznościowe, na Instagram, Facebook i LinkedIna. Na Instagramie codziennie wrzucamy tak naprawdę fantastyczne filmiki z nowych nieruchomości, ale również przekierowywujemy na nowe wpisy na blogu, ponieważ blog na naszej stronie staramy się prowadzić z informacjami dotyczącymi trendach aktualnie na rynku, jakie są tendencje, informować Państwa, jak wygląda dynamika rynku, co ciekawego można zobaczyć wkrótce, jakie będą wystawy, co ciekawego można zjeść. Także zapraszamy serdecznie. Mam nadzieję, że do zobaczenia w Marbelli w Andaluzji.